Czy Messi, Neymar i Suarez tworzą najlepsze trio ofensywne piłkarskie wszechczasów? Na to pytanie coraz więcej osób próbuje sobie odpowiedzieć, a część na nie odpowiada, że oczywiście, że nie ma dyskusji, inna część odpowiada, że wcale nie, wymieniając chociażby BBC i inne tercety z historii. Ja podam dzisiaj swoje typy tercetów, które były moim zdaniem wybitne. Ciekaw jestem Waszych opinii, jakie są Wasze typy i czy uważacie również, tak jak wiele osób ostatnio, że MSN jest nie do zastąpienia. Dyskusja, która po wczorajszym meczu znowu jakby nabrała na wydźwięku, bo to, co zaprezentowało m.in. trio MSN w meczu z Celtą, no to był naprawdę wysoki pokaz magii. To, co w tym tercecie zachwyca wiele osób, to nie tylko wysoki poziom techniczny, świetna jakość i podział ról, bo tak naprawdę mamy brazylijską magię na lewej stronie, mamy argentyński geniusz na prawej i takiego zimnego, pulchnego killera z dużym zębem na przedzie. Trzy różne charaktery, trzy różne tak naprawdę style gry, które dopełniają się, łączą się w jedną całość. BBC dla przykładu, również tak naprawdę zawodnicy na pozór różni, ale jakby się zastanowić, to Cristiano Ronaldo i Gareth Bale często byli jednak porównywalni. Duża muskulatura, duża szybkość, bardzo potężny strzał z dystansu. Chciałem wymienić dobre rzuty wolne, ale ktoś jeszcze by pomyślał, że prowokuje, więc... No ale jednak, no, wymieńmy, bo pamiętamy, jakie czary z wolnych Ronaldo swego czasu potrafił wykonywać. I pomiędzy nimi wysunięty Benzema, nie tylko killer, ale właśnie też osoba, która potrafiła dogrywać czy do Ronaldo, czy do Bale'a, także naprawdę, naprawdę ciekawy tercet, ale już nie tak zróżnicowany jak MSN. Jeżeli mielibyśmy oceniać tylko na podstawie bramek, no to dyskusji nie ma. MSN pobiło wszelkie rekordy, jeżeli chodzi o liczbę goli strzelonych w roku kalendarzowym przez tercet graczy. 134 gole. Tyle zdołali w razy władować piłkę do bramki. No <laughs> tak naprawdę zdecydowana większość europejskich klubów nie osiągnęła takiego wyniku bramkowego w roku 2015 jak to trio. W 2016 wchodzą również na niezłej bombie i na niezłej szybkości, dlatego nic nie wskazuje na to, że miałoby się to zatrzymać. Ale właśnie, tutaj pojawiają się głosy hejterów tego tercetu, że to jest tylko jeden rok, że tego jest za wcześnie, żeby oceniać i tak dalej. Poniekąd ten argument rozumiem, z drugiej strony zastanawiam się, jakie tercety utrzymywały się nie tylko na poziomie, ale w ogóle w składzie głównym przez kilka lat. No ciężko moim zdaniem byłoby coś takiego wymienić, bo to zawsze się zmieniało, może jakaś oś zostawała, ale ktoś z tej trójki zawsze był wymienny. Jeśli chodzi o tercety, które ja zapamiętam za swojego żywota, nie chcę się cofać jakby pamięcią wstecz. Przypominam, chodzi o tercety ofensywne.
To na pewno poza MSN-em, który jest teraz, który jest no, genialny moim zdaniem w tym, co robi, jak robi, wyniki to pokazują. Naprawdę ciekaw jestem, jakie limity sobie sami ustalą. Wymieniłbym tutaj jeszcze jeden barceloński tercet, mianowicie REM, popularny, czyli Ronaldinho, Eto'o, Messi. Znowu brazylijska magia najwyższego lotu, najwyższego poziomu moim zdaniem w krótkim okresie. Nie było zawodnika takiego jak Ronaldinho, nikt się z nim nie mógł równać. No i on na tej lewej stronie, na prawej stronie Messi. Jeszcze to był inny Messi niż ten obecny, z inną rolą w zespole, młody, pełen pasji, zaangażowania chłopaczek, który już wtedy potrafił sprawić, że ludzie głośno klaskali szczęką o podłogę, oglądając jego grę. I Eto'o, comment tu t'appelles, je m'appelle Samuel, czyli czarna perła niechciana swego czasu w Realu Madryt, a w Barcelonie no, pokazująca się naprawdę z doskonałej strony. Szybki killer, inny jednak niż inny typ napastnika niż Suarez. Świetne trio, zdobywało, święciło triumfy z Barceloną, między innymi Liga Mistrzów, także na pewno warto pamiętać o tym tercecie, jeżeli ktokolwiek o nim zapomniał. BBC, Bale, Cristiano, Benzema, zdobyta La Decima, 10. La Decima oczywiście. Nie można pominąć tego tercetu, tym bardziej pamiętając o tym, że Portugalczyk mimo wszystko jest zawodnikiem genialnym, ładującym no, multum bramek, potrafiącym naprawdę błysnąć genialnym zagraniem lub jakimś cudownym uderzeniem. Benzema, z którego można się śmiać, ale który w końcu zaczął wskakiwać na ten poziom, którego od niego oczekiwano. Taki typ napastnika, który potrafi rozegrać, podać, zagrać kombinacyjnie. I Bale, który trochę ma pecha moim zdaniem. Ma trochę pecha zarówno jeżeli chodzi o kontuzję, jak i o to, że nie wiem, czy ruch po prostu do Hiszpanii był dla niego dobry, bo ja mimo wszystko, pomimo hejtu wielokrotnego, który w niego stronę, a w którą stronę ja hejtu nie rzucam piłkarsko, uważam go naprawdę za dobrego i solidnego rywala. Nie jestem tylko pewien, czy Hiszpania jest dla niego dobrym miejscem, by to pokazać, a może nawet nie tyle o to chodzi, co może on potrzebuje być liderem, nie wiem, ale trio na pewno imponujące, statystyki potężne, no i swoje nastrzelali. I tercet, do którego mam ogromny sentyment, który uwielbiam, dlatego że jestem wielkim fanem brazylijskiej reprezentacji, która niestety ostatnimi laty bardzo mocno zawodzi, to jest delikatne ujęte, ale nie chcę tutaj niecenzuralnie się wyrażać. Chodzi o Rivaldo, Ronaldo, Ronaldinho. Czyli już mamy drugi tercet, gdzie występuje Ronaldinho. Przypadek, nie sądzę, myślę, że nikt nie sądzi. Mistrzostwo świata zdobyte w 2002 roku. Ja wiem, że wtedy cała Brazylia, cała reprezentacja była przepotężna. No ale czy składy Realu i Barcelony obecnie nie są takie potężne? Brazylijska magia pełną gębą. No, trzech genialnych Brazylijczyków.
W zawodowej formie mimo wszystko. Oglądało się to cudownie, Mistrzostwo Świata zdobyte po zwycięskim meczu z Niemcami. No, ja mam do tego składu ogromny sentyment. Ale mimo wszystko, jeżeli miałbym wybierać jeden tercet spośród tych wszystkich, no to stawiam na MSN i nie dlatego, że mam na sobie koszulkę Barcelony, tylko po prostu no, trafia to w mój smak futbolowy. Aczkolwiek mówię, to jeżeli miałbym decydować się tak czysto obiektywnie wybierać, bo na pewno większym sentymentem darzę chociażby wspomniany Rem i trio brazylijskie Rivaldo, Ronaldo, Ronaldinho. Jakie są Wasze opinie? Co sądzicie na temat MSN-u? Czy BBC jest lepsze? Czy może jest inny tercet ofensywny, o którym nie wspomniałem, który Wy pamiętacie bardzo dobrze, który uważacie, że mógłby rywalizować z tymi, o których wspominałem? Poczytam sobie Wasze komentarze, bo w tej nowej serii naprawdę fajnie się wypowiadacie, jestem mocno tym podbudowany, dlatego takie filmiki. A jutro Liga Mistrzów, jutro kolejne nagrania na kanale, także nie zdradzając zbyt wiele, zapraszam. Dzięki za komentarze, dobre opinie, subskrypcje. Do zobaczenia.